Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w 57. dniu 111 dni podnoszenia wibracji. Kochani moi, ja Was strasznie przepraszam, że wczoraj się nie pojawił wieczorem filmik, ale tak się kiepsko czułam, że zasnęłam. No i dzisiaj 5 rano, a ja nagrywam dla Was filmik przy niedzieli, tak żebyście mieli na dzisiejszy dzień. Wiecie, pociesza mnie fakt taki, że ten filmik ma być na dzisiaj, więc nic takiego się nie stało. Natomiast, no cóż, no tyle razy Wam mówiłam, że należy się każdemu z nas samoopieka i myślę, że wczoraj po prostu tak cienko było u mnie z energią, że nie dałabym rady Wam dać tutaj więcej. Kochani, jeszcze mam taką krótką refleksję odnośnie lekcji o świadomym manifestie, o świadomości. Wiecie, uzmysłowiłam sobie, że świadomość to jest po prostu obecność w tu i teraz. To nic innego jak skupienie się na chwili obecnej. Na tym, co w chwili obecnej czujemy i na tym, co w chwili obecnej myślimy. I dlaczego świadomość ma wpływ na... jest tak ściśle związane z widzeniem pozazmysłowym? Wiecie, wydaje mi się, że kiedy jesteśmy po prostu świadomi, znaczy nie wydaje mi się, wydaje się być logiczne, o może tak, że jeżeli jesteśmy skupieni w tu i teraz, jesteśmy świadomi tego, co się dzieje w naszej głowie, jesteśmy świadomi naszych emocji, to jesteśmy też w stanie zauważyć to, co ma nam do przekazania nasze widzenie pozazmysłowe. Jeżeli my przez cały czas jesteśmy odcięci od siebie, jeżeli my nie wiemy w ogóle, co się w nas dzieje, no to nawet jeżeli dostajemy sygnały od naszej intuicji, od naszej duszy, to nie jesteśmy w stanie tego po prostu zauważyć. Także takie refleksje mi przyszły odnośnie poprzedniej lekcji, a dzisiejsza lekcja ma bardzo ciekawy tytuł, a mianowicie masaż umysłu. I wiecie, Kyle tu, ja nie będę się na tym tak mocno skupiać, tak jak zawsze staram się jak najbardziej oddać Wam to, co on ma do przekazania. Tak tutaj nie będę się zbyt mocno skupiać na pierwszej części tej lekcji, ponieważ on tu po prostu opowiada o tym, jak on uwielbia masaż.
I ja myślę, że dużo ludzi lubi masaż po intensywnym treningu, podróży lub dłuższym siedzeniu przy biurku. Ja osobiście nie przepadam za masażem, szczególnie odcinka szyjnego, barków i karku, ze względu na to, że jestem tam tak ponapinana, że jak ktoś mnie tam dotyka, to jeszcze gorzej jest po prostu. Ja się jeszcze bardziej spinam, nie potrafię się rozluźnić po prostu, jeżeli ktoś mnie masuje. Ale jeżeli lubicie masaże, jeżeli sprawiają Wam one przyjemność, no to wiecie, o czym mowa. Kyle tu określa, że uczucie towarzyszące masażowi pozwala podarować sobie miłość, na którą zasługujemy. I podobnie jak nasze ciało, umysł również potrzebuje masażu, aby pozbyć się napięcia, tak? Nasz umysł uwielbia opiekę, na którą zasługuje. I wbrew temu, co wiecie, co często w duchowości się mówi, że umysł logiczny to ble. Nie, umysł logiczny jest cudownym miejscem, jest niesamowitym miejscem. Kyle je sobie wizualizuje jako ołtarz boskości. Ale w naszym umyśle my tworzymy nasze kolejne kroki naszej wędrówki, tak? W naszym umyśle też myślimy o aniołach, jeżeli w nie wierzymy. W naszym umyśle robimy listę zakupów, ale też wyrażamy nasze uczucia. Także umysł jest cudownym miejscem i dzisiejszym zadaniem na dzisiejszą lekcję będzie podarowanie mu masażu. No i w jaki sposób masujemy swój umysł? No, umysł swój masujemy podczas każdej medytacji. Za każdym razem, kiedy decydujemy się usiąść i głęboko pooddychać, zanurzamy się i świadomie otwieramy swoje widzenie, wewnętrzne widzenie pozazmysłowe. Kochani, przepraszam Was bardzo, ale jest wczesna godzina, jeszcze mi się wszystko merda. Także tak, w momentach, kiedy jesteśmy w medytacji, masujemy swój umysł. Jest taka ciekawa częstotliwość. Jeżeli będziecie mieli chęć, to dajcie znać w komentarzu, to Wam ją wstawię, ale jest to częstotliwość, która faktycznie polega na masażu mózgu i na wyrównaniu częstotliwości między prawą i lewą półkulą.
To jest bodajże wejście na falę alfa, czyli takie najwyższe naszego mózgu. Bardzo ciekawe doświadczenie, dosłownie czuć, tak jakby ktoś nam masował nasz mózg. Także jak będziecie chcieli, to dajcie znać, to ja odnajdę dla Was te częstotliwości i Wam dodam do medytacji, z których korzystam. Kochani, możemy masować swój umysł również poprzez wizualizację, czy na przykład poprzez modlitwę. Dlaczego nazywane to jest masażem umysłu? Dlatego, że w tym momencie my odpoczywamy, tak? Nasz umysł nie musi się skupiać na czynnościach, które wykonujemy. Mówię tu o takich czynnościach fizycznych, tak? Bo siłą rzeczy, czy gotujemy, czy sprzątamy, nawet takie trywialne rzeczy, to nasz mózg jest włączony, ponieważ ustala nam po kolei czynności, które mamy do zrobienia. I mimo tego, że my często potem odpływamy w trakcie robienia, bo już wchodzimy w automat, tak? Nasze ciało wie, jak ma pracować, jak ma wykonać pewne czynności i robimy je podświadomie. Ale fakt jest taki, że w tych momentach właśnie, kiedy skupiamy się na modlitwie, na medytacji, to nasz umysł może po prostu odpocząć. I dzisiejsza lekcja ma nam pokazać, jak wezwać anioła stróża, który ma nam pomóc w należnym masażu naszego umysłu. Dzisiejsze zadanie będzie dla Was przyjemne i to nawet fajnie, że trafiło się przy niedzieli, bo będzie polegało na zmówieniu modlitwy, która będzie w opisie pod filmem oczywiście, i położeniu się na chwilę albo na ucięciu sobie drzemki. Dlatego też najlepiej wykonać dzisiejsze ćwiczenie, kiedy będziecie mieć chwilę czasu, dłuższą chwilę dla siebie, lub zaraz przed snem możecie sobie to zrobić. Chodzi o to, żeby poprzez tą modlitwę, poprzez tą intencję, bo po pierwsze się zaczyna modlitwą do swojego umysłu, później jest modlitwa do anioła stróża. Chodzi, żeby intencyjnie popchnąć swój umysł do odpoczynku i do regeneracji, do takiego pełnego relaksu, wiecie?
I po tych właśnie modlitwach, no po prostu kładziecie się i albo sobie robicie drzemkę, albo jeżeli jest wieczór, no to już połóżcie się spać. Pamiętajcie tylko przy tym, że przez cały czas anioł stróż czuwa nad wami i opiekuje się w tym czasie waszym umysłem, tak? On jakby masuje ten umysł. I wiecie, to jest tak się może wydawać takie trochę dziwne, trochę absurdalne dla niektórych będzie się wydawać, ale faktem jest, że nasz umysł, jakby nie myśleć, jest integralną częścią nas. I nasz umysł przez cały czas pracuje. On pracuje nieprzerwanie. My mamy taką ilość myśli w ciągu dnia, że tylko zdajemy sobie sprawę z 4% z nich. Na 100. Więc wyobrażacie sobie, jak tam dużo się dzieje. A zdajemy sobie sprawę tylko z 4 do 5%. No zdajemy sobie więcej, kiedy stajemy się świadomi naszych myśli. To wtedy nam się powiększa to procentowo, kiedy przenosimy nasze skupienie do środka i jesteśmy w stanie zauważyć, co dzieje się w naszej głowie. Ale dzieje się tak dlatego, że nie bylibyśmy w stanie przetworzyć takiej ilości myśli na poziomie świadomym. Dlatego nasz umysł segreguje i wyrzuca nam tylko to, co nam jest potrzebne w danym momencie. Ale jednocześnie, kiedy wchodzimy w stan świadomości i obserwatora i zaczynamy być świadomi też naszych myśli, to jesteśmy w stanie, tu wiecie, tu nie chodzi o to, żeby sobie uświadomić każdą myśl, która się pojawia w ciągu dnia, bo to nie jesteśmy w stanie być przez cały czas w obecności. Ale chodzi o to, żeby nauczyć się być uważnym na to, co się z nami dzieje, żeby wtedy wchodzić w stan obecności i wyłapywać te właśnie trudne momenty dla nas i dlaczego one się trafiają, tak? Jakie myśli się pod tym znajdują. No i w związku z tym, że nasz umysł tak ciężko, ciężko pracuje przez cały czas, to należy mu się odpoczynek, ale też należy mu się szacunek.
Szanując swój umysł, szanujemy też siebie samych. Jakby tutaj Kyle troszkę rozdziela te wszystkie elementy, bo przecież i skupialiśmy się na sercu, i skupialiśmy się na naszych organach płciowych, tak? Ale to wiecie, to chodzi o to, żeby uszanować te części siebie, które są bardzo istotne, znaczy każda część nas jest bardzo istotna, ale te, które mają takie troszeczkę wyższe znaczenie, tak? I żeby sobie, kiedy my sobie to uzmysławiamy, kiedy skupiamy się konkretnie na tej jednej części naszego ciała, która odpowiada za bardzo ważną funkcję, przy okazji pracy z daną czakrą, to jakby wzmacniamy też działanie tej czakry. Także życzę Wam dzisiaj cudownego masażu umysłu w formie drzemki, czy może dopiero będziecie robić przed snem. Zastosujcie te modlitwy, które będą w opisie pod filmem, bo one pomogą ukierunkować intencyjnie, w którą stronę to ma iść. I zaufajcie swojemu aniołowi stróżowi, jeżeli w niego wierzycie. A jeżeli nie, no to po prostu zaufajcie, że wszystko się dzieje tak, jak ma być. Kochani, życzę Wam cudownej niedzieli. Dzisiaj wieczorem pojawi się filmik na poniedziałek, tak żebyście już mieli. No i cóż, życzę Wam przyjemnego masażu umysłu. Pozdrawiam Was ciepło, Magda.